Alkohol to nie tylko imprezowy napój, to substancja, która na wiele godzin blokuje normalną pracę twojego mózgu i organizmu. Główny składnik alkoholu, etanol, przyczepia się do receptorów w mózgu, szczególnie tych odpowiadających za szybkie przetwarzanie informacji. To dlatego czujesz się zamulony i spowolniony. Po wypiciu ostatniego łyka twój organizm rusza na pełnych obrotach, by się go pozbyć. Proces rozkładu alkoholu trwa około sześciu godzin. W tym czasie twoja wątroba robi wszystko, by przepuścić przez siebie toksyny i wrócić do równowagi w poziomie cukru, wody i elektrolitów. Nerki pracują intensywnie, produkując więcej moczu, stąd częste wizyty w toalecie i odwodnienie, które powoduje ból głowy i uczucie suchości w ustach. Największy paradoks? Alkohol ułatwia zaśnięcie, ale drastycznie obniża jakość snu. Twój mózg nie przechodzi w fazę snu głębokiego, przez co rano jesteś zmęczony i rozkojarzony, jak po całej nocy bez odpoczynku. To dlatego nawet po wytrzeźwieniu czujesz się wyczerpany. Organizm potrzebuje teraz odpoczynku i regeneracji, ale przez alkohol został poddany olbrzymiemu stresowi. To jak po ciężkim treningu, mięśnie bolą, jesteś osłabiony, ale ciało zaczyna się naprawiać. Jeśli zaczniesz odstawiać alkohol, ten pierwszy etap będzie dla ciebie testem. Możesz czuć się zmęczony, mieć ochotę na kolejny drink, a nawet pojawić się objawy odstawienia, jeśli piłeś dużo. Jednak to właśnie wtedy organizm zaczyna się oczyszczać i przygotowywać na dłuższą regenerację, która już po kilku dniach i tygodniach zacznie przynosić widoczne efekty.
Alkohol to nie tylko imprezowy napój. To substancja, która na wiele godzin blokuje normalną pracę twojego mózgu i organizmu. Główny składnik alkoholu, etanol, przyczepia się do receptorów w mózgu, szczególnie tych odpowiadających za szybkie przetwarzanie informacji. To dlatego czujesz się zamulony i spowolniony. Po wypiciu ostatniego łyka twój organizm rusza na pełnych obrotach, by się go pozbyć. Proces rozkładu alkoholu trwa około sześciu godzin. W tym czasie twoja wątroba robi wszystko, by przepuścić przez siebie toksyny i wrócić do równowagi w poziomie cukru, wody i elektrolitów. Nerki pracują intensywnie, produkując więcej moczu, stąd częste wizyty w toalecie i odwodnienie, które powoduje ból głowy i uczucie suchości w ustach. Największy paradoks? Alkohol ułatwia zaśnięcie, ale drastycznie obniża jakość snu. Twój mózg nie przechodzi w fazę snu głębokiego, przez co rano jesteś zmęczony i rozkojarzony, jak po całej nocy bez odpoczynku. To dlatego nawet po wytrzeźwieniu czujesz się wyczerpany. Organizm potrzebuje teraz odpoczynku i regeneracji, ale przez alkohol został poddany olbrzymiemu stresowi. To jak po ciężkim treningu. Mięśnie bolą, jesteś osłabiony, ale ciało zaczyna się naprawiać. Jeśli zaczniesz odstawiać alkohol, ten pierwszy etap będzie dla ciebie testem. Możesz czuć się zmęczony, mieć ochotę na kolejny drink, a nawet pojawić się objawy odstawienia, jeśli piłeś dużo. Jednak to właśnie wtedy organizm zaczyna się oczyszczać i przygotowywać na dłuższą regenerację, która już po kilku dniach i tygodniach zacznie przynosić widoczne efekty.
Po pierwszych dwudziestu czterech godzinach bez alkoholu twój organizm zaczyna się odradzać. Układ odpornościowy wraca do normy, a to oznacza, że stajesz się mniej podatny na infekcje i wirusy, które wcześniej mogły cię łatwo dopaść. Alkohol osłabia obronę ciała, dlatego już ten jeden dzień abstynencji to dla twojego zdrowia duży krok naprzód. Po trzy do pięciu dniach odstawienia zaczynają się pierwsze, zauważalne korzyści. Spada ciśnienie krwi, co jest kluczowe dla osób zagrożonych chorobami serca i nadciśnieniem. Zmniejsza się też poziom stresu. Organizm powoli wychodzi z toksycznego zamieszania, które alkohol powodował w twojej psychice. To moment, gdy możesz zacząć czuć, że odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem. Pierwszy tydzień bez alkoholu to też czas, kiedy zauważysz poprawę skóry. Alkohol odwadnia organizm i obniża poziom hormonów odpowiedzialnych za nawilżanie skóry. Po kilku dniach bez picia twoja cera zaczyna wyglądać świeżo, a skóra staje się bardziej jędrna i promienna. To naturalny efekt lepszego nawodnienia i regeneracji. Co więcej, w ciągu pierwszych dni zmniejsza się twój apetyt na niezdrowe przekąski. Alkohol powoduje szybki spadek cukru we krwi, co zwiększa chęć sięgania po słodycze i tłuste jedzenie. Ograniczając alkohol, wprowadzisz do organizmu spokój i stabilność, co pomaga w utracie wagi i budowaniu zdrowszych nawyków żywieniowych. W skrócie, pierwszy tydzień abstynencji to czas dużych zmian. Twój organizm zaczyna pracować na nowo, a ty możesz zacząć dostrzegać pierwsze efekty lepszego zdrowia i samopoczucia. Gdy minie kilka tygodni bez alkoholu, twój organizm zaczyna się naprawdę naprawiać. Mózg, który przez lata był bombardowany toksycznym działaniem etanolu, powoli odbudowuje połączenia nerwowe. Choć nie odzyskasz wspomnień z okresów upojenia, twoja pamięć i koncentracja znacząco się poprawią. To efekt naturalnej plastyczności mózgu, który potrafi się regenerować, jeśli tylko mu na to pozwolisz. Twoja wątroba, kluczowy organ do detoksykacji, także zaczyna odpracowywać lata nadużywania. Po około miesiącu zawartość tłuszczu w wątrobie może spaść nawet o piętnaście procent. To oznacza, że wątroba pracuje wydajniej, a ty czujesz się lżej i zdrowszy. Jednocześnie spada poziom złego cholesterolu, co zmniejsza ryzyko chorób serca i udaru. Nerki również wracają do lepszej kondycji. Bez ciągłego obciążenia przez alkohol lepiej filtrują toksyny, utrzymują właściwe nawodnienie i równowagę hormonalną organizmu. Dzięki temu możesz zauważyć poprawę ogólnego samopoczucia i wyglądu. Ważne jest też serce. Po miesiącach abstynencji zmniejsza się ryzyko zawału i innych chorób sercowo-naczyniowych. Jeśli dodatkowo zaczniesz się ruszać i dbać o kondycję, twoje serce stanie się silniejsze i zdrowsze. Nie można też zapominać o jednym z największych plusów odstawienia alkoholu – oszczędnościach. Średnio ludzie wydają setki, a czasem tysiące złotych rocznie na napoje alkoholowe. Te pieniądze możesz przeznaczyć na coś, co naprawdę poprawi jakość twojego życia. Najważniejsze jest jednak to, że po czasie bez alkoholu obniża się ryzyko rozwoju nowotworów związanych z alkoholem, jak rak wątroby czy przełyku. To korzyść, która zostaje z tobą na zawsze. Podsumowując, odstawienie alkoholu to inwestycja w długie, zdrowe i pełne energii życie.
Twoje ciało i umysł zaczną się naprawiać, jeśli tylko dasz im na to szansę. Alkohol to nie tylko fizyczna substancja, to także mocny element naszej kultury i psychiki. Społeczeństwo uczy nas, że picie to sposób na integrację, rozluźnienie, a nawet radzenie sobie z problemami. Mówi się, że alkohol to klucz do towarzyskich relacji i styl życia. Ale czy to naprawdę prawda? Prawda jest taka, że alkohol działa jako depresant, czyli substancja obniżająca nastrój i wywołująca stres. Choć na początku może przynieść chwilową ulgę i rozluźnienie, po odstawieniu często pojawia się jeszcze większy niepokój, nerwowość i lęk. To naturalna reakcja organizmu, który walczy z zaburzoną równowagą. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że ich picie nie jest normalne, choć nie mają klasycznych oznak alkoholizmu. To właśnie ukryte szkody, problemy ze snem, niska energia, pogorszone zdrowie psychiczne często są efektem regularnego spożywania alkoholu. A mimo to wciąż chronimy prawo do picia, bo boimy się zmiany. Droga do trzeźwości to coś więcej niż wyrzeczenie, to holistyczna przemiana. Trzeba zadbać o zdrowie fizyczne, relacje, nawyki i wsparcie. Trzeźwość pojawia się jako naturalny efekt budowania życia, od którego nie trzeba uciekać. Jeśli zastanawiasz się nad zmianą, zacznij od małych kroków. Spróbuj miesiąca bez alkoholu, poszukaj grup wsparcia, zadbaj o swoje emocje i otoczenie. Prawdziwa siła to świadomość i kontrola nad własnym życiem, nie ucieczka w napój. Ta zmiana może być trudna, ale przyniesie ci zdrowie, energię i wolność, o której marzysz. Odstawienie alkoholu to nie chwilowa moda ani wyrzeczenie, to inwestycja w siebie i swoje życie. Każda godzina bez alkoholu to szansa na lepszy sen, więcej energii, silniejszy mózg i zdrowsze ciało. To także ochrona przed chorobami, nowotworami i problemami, które mogą zniszczyć twoją przyszłość. Widziałeś, jak szybko twój organizm zaczyna się regenerować. Od pierwszych godzin, przez dni, aż do miesięcy. Zmienia się nie tylko twoje zdrowie fizyczne, ale i psychika, a codzienne życie nabiera nowej jakości. Nie musisz od razu rzucać wszystkiego na głęboką wodę. Zacznij od małych kroków. Wyzwanie miesiąca bez alkoholu, ograniczenie liczby drinków czy wybór dni całkowitej abstynencji. Obserwuj, jak zmienia się twoje samopoczucie i ciało. Pamiętaj, że trzeźwość to nie kara, a nowa jakość życia, pełna energii, kontroli i wolności. To czas, który możesz wykorzystać na rozwój, pasję i prawdziwe relacje. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, zostaw subskrypcję, zostaw komentarz i podziel się swoimi doświadczeniami z odstawienia alkoholu. Twoja historia może pomóc innym zacząć zmianę. Pamiętaj, twoje zdrowie i życie są warte każdego wysiłku. Zacznij już dziś, bo nigdy nie jest za późno, by zacząć lepiej żyć.